Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Witam Was w ten piątkowy, deszczowe popołudnie i przedstawiam mega popularne, mega popularną limuzynę Volkswagena, czyli Passat jeden osiem T S I sto osiemdziesiąt koni ze świeżo zamontowaną instalacją gazową. Passat jest nieprzerwanie produkowany od siedemdziesiątego trzeciego roku. To już jest jego ósma generacja, czyli tak zwany Passat B osiem z silnikiem jeden osiem z bezpośrednim wtryskiem benzyny i turbodoładowaniem, który osiąga sto osiemdziesiąt koni i spala średnio dziewięć do jedenastu litrów benzyny w zależności od tego, jak nim jedziemy. Klient będzie jeździł tym samochodem, samochodem bardzo dużo, to też postanowił zamontować instalację gazową. W związku z tym, że jak już wspomniałem, jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny, zamontowaliśmy do niego instalację dedykowaną właśnie do tego typu silników, czyli K M E Nevo Sky Direct. Auto będzie paliło podobną ilość benzyny, co paliło dotychczas gazu, czyli będzie, e, dodatkowo musiało spalić jeszcze benzynę w celu ochrony wtryskiwaczy benzynowych, aby się nie zapiekły i nie przestały działać. Oszczędność będzie może nie tak duża jak w autach z pośrednim wtryskiem, ale nadal będzie to około dwudziestu pięciu złotych na każdych stu kilometrach. Tutaj widzimy elektrozawór z filterkiem, drugi filterek, reduktor, listwa. Praktycznie wszystkie elementy instalacji gazowej zostały zamontowane na wierzchu. Nawet sterownik jest tutaj przy lewej przedniej lampie. Tak więc tutaj nie udało nam się nic pochować, ale nie takie było nasze zadanie. Zadanie jest takie, żeby auto oszczędzało i było skuteczne. To też dlatego tak zrobiliśmy. Wnętrze Volkswagena bardzo eleganckie, bardzo dobrze wyposażone w wersji Highline w wentylowanej skórze. Oczywiście skórzana kierownica i automatyczna skrzynia biegów D S G. Ciekłokrystaliczna deska rozdzielcza, system odpalania bezkluczykowego, rozruch i już wszystko na desce rozdzielczej się świeci, włącznie z usterką poduszki powietrznej, która już była wcześniej. A tutaj mamy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili informuje nas już o tym, że silnik pracuje na gazie, co widzimy, co rozpoznajemy po tym, że po lewej stronie przełącznika świeci nam się niebieska dioda, a oprócz tego po prawej stronie, po skosie na dole, świecą się diody wskazujące poziom gazu w zbiorniku. Poziom gazu w zbiorniku całkiem sporym, bo zbiornik siedemdziesięcioośmiolitrowy zamontowany w miejscu koła zapasowego w takiej limuzynie to dosyć dużo. Tu mam jeszcze koło zapasowe, a zbiornik znajduje się właśnie w miejscu, w którym było kiedyś koło zapasowe. siedemdziesiąt osiem litrów, do którego wchodzi jakieś sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu litrów gazu. Licząc, że średnio auto będzie paliło około dziesięć litrów gazu, to wychodzi jakieś siedemset kilometrów bez tankowania. Myślę, że całkiem sporo i w zupełności wystarczające nawet na terenie całej Europy, a nie tylko Polski. Po przejechaniu tych siedmiuset kilometrów można podjechać sobie na stację tankowania i zatankować gazu za pośrednictwem tego oto wlewu, który jest, e, w-, m, zamontowany pod klapką wlewu benzyny i w wersji pełnej nie trzeba będzie dokręcać żadnych przejściówek, tylko po prostu podpiąć pistolet i tankować za niecałe dwa złote. Wszystkich tych, którzy chcieliby tankować za dwa złote, zapraszam do naszej firmy na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już mają gaz i wiedzą, jak oszczędzać, zapraszam na serwisy, przeglądy, naprawy swoich instalacji gazowych. A wszystkich tych, którym spodobał się ten film, interesują się naszą branżą, zapraszam na nasz kanał częściej, zalecam subskrypcję, a za dzisiejszy filmik proszę o lajka. Tymczasem hej, na gazie.